On kick.
On kick?
On kick, we are on kick.
Idźcie do Five Guys? A jest tu Five Guys?
Nie wiem. How much people? On my channel there's...
Like 2000 maybe.
How much?
2000 maybe.
2000 maybe, yeah.
Yes, they can see you. <laughs>
That's the number, yeah? Here eating or
In here.
For me also Gemüse Kebab mix sauces. And what?
Salad, everything?
Yes, everything. And Fritz Cola. Oh no, maybe Cola Zero.
Cola Zero, yeah.
Cola Zero.
9:30.
Can I pay by card? Only cash?
Only cash.
Ile? How much?
9:30.
A, that's 9, jest? Okej. Już nie mam gotówy w ogóle, chłopaki. O, lizaczka dostałem, patrz jaki fajny. Ja tak szczerze coraz gorzej się czuję. Coraz bardziej mi niedobrze. Gdzie te baby? Kebaby, nie baby, tylko kebaby. Emoji angry. Weźcie sobie po blanciku. Nie, nie, ja nie palę. Jedź do domu rodzinnego Patiro. A myślisz, że Patiro mnie zaprosi na święta? Emoji angry, łeb se pierdolni. <laughs> Czemu płaczesz, Kubaok? Nie płacz, nie płacz, sorry, że cię uderzyłem. Zacznijcie pić wódę, bo taka stypa jak na urodzinach Cwela Franka. Nie, nie, dzisiaj, wczoraj było chlanie wódy, więc dzisiaj musi być kacowanie, tak? Widzisz, jak jest?
Nie wiem, jak mam go zjeść, człowieku. To jest taki dość spory jest, kurwa.
O kurde, ty już dostałeś.
To sporawy on jest, powiem ci.
No, większy. Dla streamera dali większy.
To jest spory dość.
Ładnie, ładnie, elegancko high.
Nie ma widelca tam chyba też nie było.
Też nie ma widelca?
Aha.
A poprosiłeś czy nie?
Właśnie nie pytałem, ale nie widziałem, żeby ktokolwiek jadł widelcem.
Co ty kurwa masz na głowie? No, fryzurę. Myślicie, że pod kamerę dali takiego dużego? O, 417 idę.
Mogę do kamery? Patrzcie. Większy od tamtego jest. A, zajadam się. Masz tego, chłopaki. Większy od tamtego jest, cholera.
Tam w ogóle się ludzie na ścianie podpisują z boku. Dobra, patrzcie, Mualan przyszedł. Mualan z kebabem.
Nie, te bułeczki mają tutaj fajne, o wiele lepsze niż takie bułeczki typowo w Polsce.
Duże. U, ale duże. No kurwa. Ty to mięso się w buzi rozpuszcza. Ale dojebane mięso. Kula patrzcie ciula? Nie właśnie.
O.
Ale mięciutkie mięsko, ja pierdzielę. Mięsko jest miększe niż tamto. Ale wydaje mi się, że ma mniej przypraw jakoś.
No trochę inaczej smakuje. Nie wiem, czy tamten mi lepiej bardziej smakował.
No. Mi też tamten bardziej smakował. Tak szczerze. Lepsze przyprawy miał tamten. Lubisz emotkę he? He? Jak emotka he wygląda, bo ja nie pamiętam. Kup mi takiego? Dobra, przyjdź tutaj, to ci kupię, dobra? Dawaj, czekam. No jak mam być szczery, to mi Mustafa bardziej smakował.
Mi też chyba.
Tu przypraw brakuje. Czekaj na mnie, jadł już? Dobra. Dzięki za smacznego.
Nie wiem, czy tutaj był jakiś bakłażan, albo ziemniak, albo coś takiego. Chyba taka sama bardziej surówka jest chyba.
Ja ziemniaka trafiłem. Ja trafiłem ziemniaka.
No ja też mam ziemniaka, ale takie... Tam było fajnie przygrywane, były takie duże te warzywka. Mega miękkie były.
No. A ile to kosztowało?
6,90, a tam 70. Tam jest 20 centów drożej.
I po pieprz i sól? Ja kole kupiłem, dlatego 9 było.
Ale tanio, nie, cena taka porównywalna z polską ceną.
No może było pieprz i sól jeszcze dodać.
Ale.
Ważne nie jest taki, że nie chcesz jeść? Nie no, jest dobry. O kurwa, kole wylałem. Ja pierdolę. Dobrze, że nikt nie widział. Jest dobry, ale tamten był lepszy. A jeszcze kaca mam. Ładną rozgrzeweczkę masz dzisiaj, dzięki. Przyprawy są na barze tam, no w sumie to tak. Może trzeba to przyprawić, żeby było dobre.
Ale.
O, teraz ziemniaków dostałem więcej.
No ale mam ziemniaki, bo to jest właśnie dużo.
Najeb jakiegoś turasa, ogarnij się. Emoji Angry.
No ale mięsko serio, pierwsza klasa jest.
Trzy kebaby zamówiłeś? Dobra. No.
Tak mięciutkie.
I mięsko takie mięciutkie jest, ale smaczniejsze było tam. Chyba najadłem się tym. To mięso to z nielegalnych? Co to znaczy? <laughs> Kurde kebab. Dobra, mam włosy, zostaw mnie.
Kurde, szkoda, że sobie tego nie zjem w Polsce, szczerze. Bo serio, jest bardzo fajny ten kebab.
Emoji Angry. No mówię, otwórz taki.
Nie.
Smaka robicie? To zjedzcie sobie. Dzięki za smacznego.
Ja się tym najadłem w chuj, tu dasz radę jeszcze trzeciego zjeść?
No.
Niesamowite.
Ours shook. I totally they dropped the dancer.
Po kebabie na dobry, na dworzec zoo, a daleko jest? Dobry? Nie, lepszy był ten poprzedni, wiesz? Moim zdaniem lepszy był Mustafa. Pierwszy raz książulo się nie sprawdził.
But I can't stop thinking about how like horrible this must have been.
Ale dobry. Kiedy na bramę idziecie? Teraz. Książulo to dwie osiedlowy? No, książulo miał farta, mega. Patiro dziś 5 kebabów i 2 litry wody. No. Bazę na chlanie już ma. Knur tylko podniebienie wkurwił. <laughs>
Podejść chusteczki? Mogę?
Mhm. Weź idź po jeszcze. Wejdziecie na bramę, a da się? Ja się już najadłem, ja tego nie dam rady nawet zjeść.
Dobra, jeszcze do tego Seven Daysa trzeba się przejść. Ja z fentanylu raczej nie będzie testu fentanylu.
Dla mnie to za dużo jest, tego nie zjem.
Nie zjesz tego?
Nie.
Mogę dojść do ciebie?
No pewnie. Idę ręce umyć.
Ale ktoś takiego kebabu w Polsce powinien zrobić, serio. Jest to smaczne, jest to smaczne.
Poi perso, non c'è un cazzo. Dobbiamo andare mi sembra di là e poi a sinistra. Siamo
Dwa kebaby ja był dalej głodny. No kurde, muszę się najeść tymi kebabami, nie? Już prędko nie wrócę do Berlina pewnie.
Oh, 16, 15.
Jak smakuje ten ayran? No to jest taki jogurt jogurt naturalny z solą.
To faktycznie top 1? No ja bym powiedział też, tak jak mówił Azus szczerze, że ten Mustafa trochę lepszy był, minimalnie. Sosiki lepsze trochę, tam były, szczerze. Ale też jest zajebisty.
Right? No?
No, bardzo ciężko porównać do jakiegokolwiek kebaba w Polsce.
But they
Yeah.
See that she's like.